Dosyć twardy, ale opada na ziemię. Słaba lewitacja. Ciekawe, może samolot wpływa na tę całość. Przełożymy samolot do innego balonu. Podobna sprawa z innym balonem. Twardy, że hej. Wodór ma, a słabo lewituje. Dziwna sprawa. Tak jakby samolot zaczął więcej ważyć. Albo zmniejszyła się wyporność o 2 gramy. A naprężony. 24. W tym pomieszczeniu też samolot prawie na podłodze. Ciekawe. A niedawno był pod sufitem. Pewnie wodór z eterem Mendelejewa zrobił materializację w inne reakcje, związki chemiczne inne i w inne pierwiastki. Dlatego ropa naftowa pod ziemią się regeneruje całkowicie. A na Syberii śnieg pada, chociaż 40 stopni mrozu. I chmury nie mają skąd napływać. A na jeszcze innym balonie to lewituje jednak.
A samolot z żyłką waży 45,4 grama. No ciekawe, co z tamtymi balonami się stało? Co z wodorem w nich? Dziwna sprawa. Jednak eter daje, że ho, ho.
Mapa na Księżycu płaskiej Ziemi, czyli zdjęcie lekko zniekształcone pewnie, z jakichś przyczyn prawdy może.